Dzień dobry, witam Was w nowej strefie czasowej, w której wreszcie nie robi się ciemno o piętnastej trzydzieści. Dzisiejszy odcinek Radio dwukropek stacji będzie zawierał dwie części. Dynamiczną, w której będzie ważone to, co udało się wyskrobać, przepraszam, odzyskać, to bardziej właściwe słowo, z osłon podwoziowych w rocznej rawce, i statyczną, w której podsumujemy nasz konkurs. Na tę pierwszą możecie, acz nie musicie patrzeć, tak żeby nie było, że tam oszustwo ustawione, dolane wody, dosypane piasku. Druga, żeby nie męczyć oczu, więc wrzucę Wam tutaj jakieś rdzawe zdjęcie. Odpowiedzi było mnóstwo, sporo czasu zajęło mi przebrnięcie przez nie i posegregowanie ich nie tyle chronologicznie, co wagowo według masy podanej jako odpowiedź na pytanie konkursowe, a nie wagi merytorycznej samego komentarza. Bardzo cieszy mnie fakt, że tak wiele osób poprawnie odpowiedziało na pytanie pomocnicze. Nie było to wprawdzie jakoś wyjątkowo trudne, zwłaszcza dla stałych oglądaczy kanału, jednak wymagało odrobiny tak zwanego patrzenia ze zrozumieniem. Tak, to jest nowy Lexus N X i jego bezszpilkowe piasty. Odpowiedzi wagowe były bardzo zróżnicowane, przy czym wszystkie z dolnego zakresu to są takie raczej pobożne życzenia, a te z drugiego końca skali są dość bliskie rzeczywistości, ale też biorąc pod uwagę całościowo ten samochód, a nie same jego osłony, a to przecież ich dotyczyło nasze konkursowe pytanie. Przejdźmy zatem do oficjalnego ważenia. Teraz obraz się będzie poruszał i możecie na niego patrzeć. Mamy nasz konkursowy samochód, mamy nasz konkursowy worek, mamy też naszą konkursową wagę, którą teraz włączamy. O, waga nam się zerowała, a nasz worek wygląda tak. Tyle go jest. W nim jest taki o cały gruz z rawki, który żeśmy wyskrobali. No i wieszamy na wagę. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Proszę bardzo. Nie wiem, czy widać. Mam nadzieję, że widać. Ja wam to może jeszcze przybliżę.
Tyle jest w tym pięknym worku. Także no, kto wygrał, ten wygrał. Przejdźmy teraz do wyników i zobaczymy, co nam z tego wyniknie. Jak widzicie, nie jest to wprawdzie pięć i osiemdziesiąt trzy kilograma ziemi skrużebnik, ale jest to na oko lewe zaledwie jakaś niecała połowa tego, co wypłynęło z podwozia w trakcie mycia. Odniosę się teraz do kilku komentarzy, które z jakiegoś powodu wyróżniły się z tłumu. Na początek użytkownik Lucky Luke, kowboj o nieposzlakowanej opinii, szacujący ten cały gruz na kilo pięćdziesiąt pięć. Komentarz wyróżniony ze względu na najniższą podaną wagę. Nagroda pomocnicza, uśmiech pana Areczka z komentarzem nie, no tyle to nie. Kolejny w rządku stoi użytkownik Baltazar Gąbka z wynikiem tysiąc pięćset sześćdziesiąt gramów, otwierający listę ciekawych ników, pod którymi ukrywają się często równie ciekawi ludzie. I tak do kompletu mamy Kubusia Puchatka, Kolina, rajdowca, osobę, która wie, kto zabił Kennedy'ego, następnie lepszego człowieka, wszak wiadomo, która telewizja nas dzieli na lepszych i gorszych. Do kompletu jest Cybex z awatarem przypominającym, że Wielki Brat patrzy, jak również historycznie pan Stalin Kowalski, a z polskiej filmoteki pan Alojzy Bąbel w stopniu pułkownika, no i oczywiście Jurek Killer, który ma wszystko sami wiecie gdzie. Wracając jednak do naszego konkursu, dziękuję wszystkim za wysilenie się i udział. Miło było poprzeglądać choć raz wszystkie komentarze, dowiedzieć się, że mam ważyć suche, bo akurat kierowca to rano wychodzi i wybiera sobie, czy pojedzie z suchym brudem na podwoziu, czy z mokrym. Następnie planuje trasę tak, żeby omijać wilgoć i kałuże, bo wtedy mu ten brud nie nasiąknie i auto będzie mniej paliło. Tak to wygląda w rzeczywistości alternatywnej. Dziękuję również za wagę podaną w jednostkach anglosaskich. Nauczony tym doświadczeniem postaram się nigdy nie robić konkursu z pytaniami o przebieg, żeby ktoś przypadkiem nie podał go w jakichś furlongach czy łańcuchach. No bo skoro jedna z odpowiedzi opierała się o całki i pierwiastki, to też nie ma gwarancji, że ktoś kiedyś nie zaryzykuje liczenia przebiegu jakąś aproksymacją średniokwadratową czy, czy czymś tego pokroju. Także dla bezpieczeństwa nie będzie pytań o przebieg. Nasz konkurs wygrywają równolegle dwie osoby. Są to użytkownicy o nikach Andrzej Budzyński i Mikołaj Lutostański.
Obydwaj równo z wynikiem po pięć i osiem kilograma. Mam nadzieję, że panowie będą używać naszych koszulek zgodnie z przeznaczeniem, ale jeśli się okaże, że znajdą swoje zastosowanie do wycierania podwozia, to też będę szczęśliwy i nie będę z tego powodu robił żadnych problemów. Drugie miejsce zajmuje z wynikiem przeliczonym na pięć i dziewięćdziesiąt pięć kilograma użytkownik M W. To właśnie ten od trzynastu funtów i dwóch uncji. Trzecie użytkownik Jarosław B. z wynikiem około sześciu kilogramów. Gratuluję panowie. Proszę o bezpośredni kontakt na marcin małpa trzy v z kropka p l. Przesłanie adresów do wysyłki i, co najistotniejsze, uzbrojenie się w anielską cierpliwość. Ostatnia kwestia. Jeden z użytkowników zadał w komentarzu pytanie, czy serio ktoś twierdzi, że zabezpieczenie antykorozyjne wpływa na homologację? Tak, serio. W ramach pracy domowej poszukajcie w internetach, kto tak w ten właśnie sposób tłumaczył, dlaczego Toyota zabezpiecza podwozia bezobjawowo. Kto pierwszy znajdzie, podeślę link do tamtego materiału, ten dostanie też koszulkę taką, jaka była za pierwsze miejsce konkursu. A gdyby ktoś rzeczonej koszulki bardzo pragnął, to może ją też u mnie zamówić mailowo, powiedzmy w cenie jednego Kazimierza plus jakiś tam paczkomat. Tyle konkursowo. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Życzę miłego weekendu. No i jako że kończy się nam ta najcięższa pora roku, to życzę Wam, żeby na wiosnę zakwitło Wam bardzo mało rdzawych kwiatków.